Cześć, z tej strony Legalna Marta. Witam Was wszystkich z mojego studia domowego i biura jednocześnie. Od ponad półtora roku pracuję zdalnie i wykorzystuję na co dzień Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i myślę, mam w tym już niezłe doświadczenie i w obecnej sytuacji, w jakiej się wszyscy znaleźliśmy, chciałam podzielić się z Wami moją wiedzą i doświadczeniem w pracy zdalnej z wykorzystaniem Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i mam ogromną przyjemność zaprosić Was wszystkich na darmowy webinar, który będę organizowała wraz z Łukaszem Falacińskim i Michałem Guzowskim z Akademii Aplikacji i wspólnie pokażemy Wam, jak rozkręcić swoją pracę zdalną, jak utrzymać biznes w obecnej sytuacji i nie pozwolić na zastoje i zachować ciągłość działania z Microsoft Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Zapisz się na darmowy webinar, ponieważ dla każdego uczestnika przewidujemy świetną niespodziankę, która na pewno rozkręci Twój biznes i pozwoli Ci pracować zdalnie. Zapisz się już teraz. Wszystkie szczegóły będą poniżej. Daty, godziny, linki. Zapraszamy. Jeżeli ktokolwiek będzie miał jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu bezpośrednio. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Pozdrawiam, Legalna Marta i mam nadzieję, do zobaczenia!